For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano, gracze Rise of Kingdoms. W ostatnim czasie dużo się działo, dużo się działo w, nie tylko w polskiej, jakby tak powiedzieć, e, polskiej community, jeżeli chodzi o e, Rise of Kingdoms i wiadomo, tam dużo, dużo sukcesów polskich królestw, e, czy też e, polskich graczy e, w, w królestwach takich international. Lecz też dużo się działo, jeżeli chodzi o królestwo jeden pięć sześć osiem. Królestwo jeden pięć sześć osiem, które możecie znać z wielu czynników. Możecie znać z tego, że gra tam Omniarchi. Możecie znać z tego, że ja przeciwko nim grałem ostatnio moje Laska V K. Możecie znać z tego też, że kiedyś wam opowiadałem o królestwie, które perfidnie nas zdradziło. To było gdzieś rok temu, chyba może jeszcze nie cały rok. Zdradziło nas w K V K, twierdząc, że robiliśmy źle D K P, że nabijaliśmy coś na lewo i wiem, że to nie była pierwsza sytuacja z, z jeden pięć sześć osiem w tamtym okresie już. I powiem wam szczerze, że mija może nie cały rok, może jakieś dziesięć miesięcy od tej sytuacji, e, gdzie ja doświadczyłem, kiedy grałem na dwa siedem pięć trzy królestwie. E, to było wtedy moje takie królestwo przejściowe ze względu na dostanie się do królestwa, które zarządzałem z trzy zero dziewięćdziesiąt wtedy. E, I powiem, e, powiem wam, że <laughs> oni to chyba lubią, nie? <laughs> jeden pięć sześć osiem chyba to lubi. E, Lubi chyba te zabawy, e, lubi chyba zdrady. E, Więc e, przejdźmy sobie może do tematu ogólnie, co tu się od Jania Pawliło w, w jeden pięć sześć osiem. I tu sobie przedstawimy, jakby tak powiedzieć, tematy. Tu będziecie mieli bezpośrednio Discorda z Odflesza, gdzie opisują zdradę, co się ogólnie podziało. Od razu wam powiem, że... O właśnie, tylko jeszcze zobaczę, czy mamy ten dysk Google. Nie, to są rzeczy, które chyba... O kurde, ale to tu są już, jeszcze, przepraszam, bo tego nie otwierałem wcześniej, ale tu są już rzeczy, które mm, każdy z was będzie mógł zobaczyć. Nie chcę tego wchodzić, bo tu jest gdzieś dziesięć różnych zdjęć pokazy-, pokazujących yy, to, co jeden pięć sześć osiem robiło, jak im tutaj troszeczkę mydliło e, e, oczy, więc to jeżeli macie tutaj tego Discord, to sobie wejdźcie. Ale ogólnie w statystykach e, możecie mi uwierzyć, bo e, nikt chyba teraz chyba tutaj nie wyciągnę, chyba że znajdę z Facebooka jeszcze jakieś zdjęcia, ale ogólnie mm, tutaj można powiedzieć ofen, że y, Ogień według D K P wygrał to K V K. I takie jest moje zdanie, że ogień wygrał to K V K z wiatrem. Chociaż naprawdę byłem zdziwiony, bo myślałem, że to jak wiatr grał naprawdę ładnie z, przeciwko wodzie i królestwu jeden sześć zero sześć i, i tam były chyba dwa imperia, jak dobrze pamiętam. <laughs> To powiem wam, że to, co się potem zrobiło, to, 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 to naprawdę było dla mnie szokiem. Lecz przejdźmy sobie do meritum. Ogólnie tutaj Jao opowiada, jak wyglądała cała zdrada Królestwa jeden pięć sześć osiem. Ja wam też opowiem troszeczkę z innej beczki, jak sobie od, od, o, bo tutaj mam też taki oddzielny dostęp, tylko dajcie mi chwilkę, jeszcze tylko sobie na szybko znajdę, bo miałem gdzieś tutaj wrzucone od mojego króla, bo poprosiłem, poprosiłem Bloda o jedną rzecz, żeby mi pokazał, czy ma jeszcze te statystyki, które my wtedy graliśmy, kiedy szanowane jeden pięć sześć osiem nas zdradziło. I stwierdziłem, że tak, ojej, i tu mamy. E, czekajcie, bo już mi tutaj to całe e, z flesza chyba zeszło. Mamy. Mhm. Tak, tak. E, I tu możecie zobaczyć sobie, e, co napisali, a ja to przynoszę nasze, na, na nasze piętnastego grudnia, czyli wczoraj, gdzieś koło piętnastej trzydzieści pięć U T C, Królestwo jeden pięć sześć osiem, dwa dwa, dwa dwa jeden osiem i jeden dwa sześć pięć, czyli Wiatr zdradziło umowy zawarte z ogniem podczas tego K V K. Gwiazda miała zostać uczyniona poprzez D K P zgodnie z ustalonym między obiema stronami, ale Wiatr zdecydował się złamać umowę podczas ostatecznego otwarcia. Co wydarzyło się przed zdradą? Strefa piąta. Ogień i ziemia zaangażowały się w jedną z najkrwawszych bitew K V K. Wiatr zachęcał ogień do kontynuowania walki, twierdząc, że osłabia to ziemię. Jednak gdy decyzja dotycząca gwiazdy weszła w grę, Wiatr odmówił narracji, e, oskarżając Fire o handlowanie D K P tylko podczas strefy piątej. Powiem wam, że tutaj powinien taki mem wlecieć w tym momencie, że <laughs> shit, here we go again. Dokładnie, to chyba wleci.
Oh shit. Here we go again.
Kingsland. Ogień i wiatr szybko pokonały ziemię w Kingslandzie, ale królestwo jeden sześć zero sześć okazało się najtrudniejszym wyzwaniem, utrzymując swoją pozycję do czasu otwarcia Ziguratu. Ogień i wiatr ostatecznie zdołały odzyskać kontrolę nad Ziguratem podczas otwarcia. Mimo to wiatr doznał e, przestoju, ale niesprawiedliwie oskarżył o to samo, o, niesprawiedliwie oskarżył o to samo ogień. E, Gwiezdne porozumienie. Po szeroko zakrojonych dyskusjach Fire i Wind doszli do następnego porozumienia. Fire przejmie gwiazdę zgodnie z decyzją D K P. Wiatr tymczasowo utrzyma Zigurata, aby zbierać punkty honoru do czasu ostatecznego otwarcia. Pomimo tego, że był już na pierwszym miejscu we wszystkich nagrodach, w tym nagrodach za drugie miejsce i dodatkowych monetach, wiatr wznowił dyskusję. Oskarżył Fire o chciwość i stworzenie niepotrzebnego napięcia. <laughs> Ostatecznie Wind odmówił od dotrzymania umowy.
Przepraszam, wiem, wiem, że to jest śmieszne, ale uwierzcie mi, że ja, ja to czytając to, to jak ja mam flashbacki z rok temu, nie? Ja mam flashbacki tego, co... Po prostu jakbyś ktoś, jakby ktoś napisał jeszcze raz książkę, nie? Tylko że tutaj yy, yy, nas troszeczkę wcześniej, yy, że tak powiem, yy, yy, chcieli, yy, czy no, chcieli, zrobili, yy, można powiedzieć, yy, w konia. Yy, I tutaj mamy kolejne, Betrayal piętnastego grudnia nagle yy, wypełnił Zigurat i okoliczne flagi na trzy godziny przed otwarciem, przed ostateczną walką. O piętnastej trzydzieści dwa rozpoczęliśmy, U T C rozpoczęliśmy atak na flagi Fire, łamiąc umowę i łapiąc Fire w niekorzystnej sytuacji liczbowej. Aby uzyskać więcej szczegółów, zalecamy kliknięcie poniższego linku. Niestety ze względu na limit znaków w tym poście nie możemy podzielić się pełną historią tutaj. W tym linku macie zawarte, poczekajcie, ja pokażę może te screeny, które są też, ale tutaj macie od Mayhema informację a propos. To to było ustalone czwartego grudnia. Tu macie oczywiście R K, jak daje informację o tym, że no jednak oni przejmują gwiazdę. Tu macie też inne informacje a propos Ziga, jak się pytali, co tam się działo. I tu macie coś, co zaraz zobaczycie ostatecznie, ale po prostu wrócimy do, do całego tematu. jeden pięć sześć osiem to oczywiście w tej zakładce Betrayed K V K no jest miecione, jeżeli chodzi o memy, bo nie oszukujmy się, no jeden pięć sześć osiem <laughs> to jest dobre. <laughs> Tak, to jest dobry mem. <laughs> E, powiem, że to jest, e, znaczy mem, przepraszam, e, powiedzmy short. E, naprawdę top jeden zero trzy dwa. E, nie będę ukrywał, że to, co tutaj się dzieje w ogóle na tym czacie, jak to wszystko <laughs> przerzucicie. Kolejny macie e, robione te mini shorty. <laughs> No nie no, ogólnie powiem naprawdę, jak, jak ja to wszystko przeglądałem, to co to, to się po prostu działo, to jest po prostu, no, jeden, ja nie wiem, jak można się po raz kolejny skompromitować na świecie, czy na ogólnie w, w społeczności Rise of Kingdoms. jeden pięć sześć osiem zrobił to któryś raz. I ja nawet powiem wam, mi jest trochę wstyd nawet o tym mówić, że ja tam chciałem migrować po e, dwa siedem trzy dwa, nie? W tym momencie mi jest wstyd, bo ja naprawdę myślałem o jeden pięć sześć osiem, żeby do niej zmigrować. Nawet po tym, co odwali na nam yy, w, No, początkiem, ta, też, e, początkiem tego roku. E, gdzieś tak to chyba było. E, I naprawdę ja chciałem tam migrować. Może to było nawet dalej niż rok, kurczę, ja już gubię się w tym wszystkim, powiem wam szczerze. Oni chyba wtedy zdobywali czwartą gwiazdę, tak mi się zdaje. E, czy tam trzecią, nie, czwartą, czwartą, trzecią zdobywali wtedy Tila, jeden pięć sześć wtedy zdobywało trzecią gwiazdę. E, I powiem wam szczerze, że naprawdę e, w tym momencie jak sobie pomyślę, że ja tam mógłbym grać i będąc na miejscu ogólnie jeden pięć sześć osiem graczy, to było mi tam wstyd grać, nie? Po tym, co oni tu o, od Jania Pawlili, nie? Że jednak oskarżają, bo po prostu robią ten sam manewr, co robili wcześniej. Czyli oskarżanie królestwa o to, że nabijają na lewo K V K. I tutaj wracamy do tematu, który jest mi personalnie bardzo bliski, bo grałem z nimi K V K jako sojusznicy. Byłem w tym samym miejscu, gdzie był ogień. Czyli jedziemy sobie tutaj. My tutaj jako po stronie wody byliśmy razem z ogniem na K V K. I tutaj bezpośrednio jak można sobie przejrzeć, jeżeli chodzi o wodę, jeżeli chodzi o ogień i tutaj jeszcze by, to, to wyglądało ogólnie statystyki takie personalnie, jeżeli chodzi o nas. I tutaj tak samo było ustalone, że najlepsze D K P z tego K V K wygrywa Kiwiki. Nie było żadnych zmian w Kingslandzie. Ogień wyszedł z taką ogólnie wtedy jakby tak propozycją, że mm, oni będąc w, jakby tak powiedzieć, w tym, w tym K V K jako nasz sojusznik, oni po prostu stwierdzili, że takie rozwiązanie będzie najlepsze. Ja to pamiętam jak dziś. Troszeczkę wam tutaj troszeczkę zmniejszę ten, bo nie wiem, czy będzie dobrze. Mi zmniejszyło. Żebyście dobrze widzieli ca cały ten e, rozpiskę. E, no i wtedy ja grałem na dwa siedem pięć trzy dwa, było to e, królestwo z bardzo niskim seedem A. E, no i wtedy bardzo długo walczyliśmy na wodę, e, czyli na prawą, przepraszam, na wiatr, czyli na prawą stronę. To był najmocniejszy kamp w tym K V K. E, można powiedzieć, że ten wiatr był najmocniejszym kampem e, w porównaniu do Fire. I my wygraliśmy to, my wygraliśmy strefę piątą. Potem w strefie, jakby tak powiedzieć, tej późniejszej się tam już z nimi, jakby tak powiedzieć, dłużej przepychaliśmy na pasie. Wiecie, jak to jest przepychanie się, opuszczanie rally na miasta i tak dalej. I tak dalej. Tak to wyglądało potem na pas siedem, jeżeli chodzi o wodę i wiatr. Fire miał bardzo prosto, bo oni chyba w półtora dnia przejęli sobie strefę piątą, tam gdzie była ziemia. I oni nie mieli tam jakichś statystyki dużych. Potem na pas siedem też bardzo łatwo im poszło, e, ale nie, oczywiście nie spuszowali ich tam, że ich weszli od razu, wiecie, tam do tej strefy, nie? Kingsland był bardzo prosty. Dawno nie, nie wszedłem w tak Kingsland, że wszedłeś w cztery godziny i Kingsland już był nasz, bo my potrafiliśmy ich zamknąć praktycznie tak, że oni dostali flagami się do Kingslandu z, razem z Fire i Tu wychodziło znowu, że według D K P, jak zobaczycie, różnica, jeżeli chodzi o te chyba dwanaście procent, mieliśmy różnicę między Fire, woda a wiatr. I te przeliczniki, na które oczywiście oni, to była ich proporcja ogólnie tych wszystkich przeliczników, jeżeli chodzi o kille, D D i tak dalej. Fire zaczął robić nam pod górkę. Po prostu jeden pięć sześć osiem między innymi, oni byli, oni dowodzili wtedy Fire. Stwierdzili, że zaczęliśmy nabijać na lewo w strefie piątej po prostu swoje, jakby tak powiedzieć, no, kill pointy, deady, że nam walka się już skończyła dawno. My walczyliśmy chyba cztery dni, albo pięć może, mogę się mylić, ale cztery albo pięć dni gdzieś tak walczyliśmy. I kurczę, no to było takie łgarstwo, bo oni wiedzieli, że oni stracą gwiazdę, nie? Oni bardzo chcieli tą gwiazdę. I było widać, że oni nie mają wyjścia. Po tym, jak my byliśmy wypruci po strefie piątej, bo naprawdę bardzo dużo tam straciliśmy surowców, speedów. Ja pamiętam, że wtedy też miałem, dostawałem surowce od dwóch Polek, które tam grały, bo one kończyły grę i te dawały mi swoje surowce. Ja naprawdę bez jego ich wsparcia wtedy bym tam naprawdę nie dał rady sobie, w sensie na du- dużej walki niż do Kingslanda. I też mnie bardzo wspierał król z dwa siedem pięć trzy wtedy. I jeden pięć trzy cztery naprawdę tam robiło bardzo dobrą robotę. Ogólnie wtedy mi się podobało ich cała gra. Tak samo dwa dwa siedem siedem też bardzo fajnie grali i ja pamiętam, że oni tam robili, kurczę, muckę w tej strefie. My wtedy graliśmy Heroic Anthem ogólnie, żebyście też wiedzieli, co my wtedy graliśmy. I naprawdę to K V K było super. I ja byłem pewien, że my wchodzimy w Kingsland i my wygrywamy i mamy gwiazdę, nie? Mamy gwiazdę, mamy autarkę. No nie mieliśmy. jeden pięć sześć osiem postawiło nas pod takim, jakby tak powiedzieć, yy, no pod, pod ścianą. No, powiedzieli, że oni zdobywają gwiazdę, bo my nabijaliśmy, bo oni widzieli, oni widzieli, słuchajcie, to było najlepsze. Nie było żadnych podparcia K P, to było, nie było nic w ogóle, jakichś dowodów, screenów. Oni widzieli, że tradowaliśmy. Że tradowaliśmy, gdzie już po czterech dniach walkach jesteś naprawdę trochę wypruty z tych speedów i z R S-ów. Naprawdę dużo tych walk było. Ja pamiętam, że wtedy, bo wtedy jeszcze nie naliczali tych kill pointów, chyba wtedy gdzieś nabiłem gdzieś, na koniec K V K, gdzieś chyba miałem koło, żeby was nie skłamać, chyba koło prawie czterdziestu, czterdziestu dwóch. Jakoś tak, ja byłem po migracji i nie miałem dużo surowców, miałem dużo speed-upów, ale surowcami leżałem. Miałem bardziej tam koło cztery, ale nie chciałem używać wtedy, wiecie, surowców z bagach, bo wiedziałem, że będę na trzy zero dziewięćdziesiąt potem migrował. Ale e, ogólnie bardzo dużo, jakby tak powiedzieć, zużyłem tych surowców, e, tych, których i tak miałem jeszcze w bagach, e, i zrobiłem naprawdę fajny wynik, e, jak na w tamten okres wtedy grałem chyba na dwa albo trzy marsze.
Które robiły cokolwiek i też robiłem rally, zresztą Newski, Justynian, to parę razy paliłem flagi. Ale patrzę po prostu na to, my naprawdę zrobiliśmy tam dobrą robotę, a oni nam przyszli i że oni biorą. Oni wiedzieli, że my im nie stawimy czoła, bo oni byli świeży, nie? Oni byli chyba dwa, trzy razy świeżsi niż my, jeżeli chodzi o Kingsland. No i spokojnie mogliby nas wypchać tego Kingslandu i trzymać sobie całą tą strefę. Wiatr, kiedy gadaliśmy właśnie z Wiatrem o tym, czy nie chcieliby jakoś pomóc i żebyśmy dogadali się a propos tej gwiazdy, żeby uczyć nosa jeden pięć sześć osiem, tak jak to zrobiło w tym momencie jeden zero trzydzieści dwa i jeden sześć zero sześć. Oni stwierdzili, że nie będą tego robić, bo nie mają już surowców. Zresztą Ziemia też już nie miała w ogóle żadnych tam mocy przebicia i stwierdzili, że oni odpuszczają. No i zostali, zostaliśmy sami, gdzie jeden pięć sześć osiem wykorzystało to i zgarnęło e, gwiazdę. Czyli po raz kolejny zdradzili. To jest po raz kolejny zdrada, bo przed nad tym K V K mieliśmy informację, że też dokonywali jakiś zdrad. Nie wiem, czy to było K V K dwa, czy tam jakieś inne K V K te pierwsze, ale też zdrad dokonywali. Więc słuchajcie, to jest tak słabe, że oni robią znowu ten sam cyrk i robią znowu to samo, że yy, zdradzo, zdradzają swoich, yy, jakby tak powiedzieć, przyjaciół, ale sojuszników i wpierają to samo, to co nam wpierali ileś tam miesięcy temu, nie? Że yy, oni yy, powinni zdobyć gwiazdę, bo jak to nazwali też tutaj w, tym, w tych wpisach, yy, ponieważ yy, my tradowaliśmy te kile i tak dalej, nie? To jest, ja nie wiem, jak Omniarchi do tego podchodzi. Ja nie wiem, jak on po prostu ogólnie na to zareaguje, ale ja na jego miejscu, mi byłoby naprawdę wstyd, jako youtuberowi, gdzie moje królestwo odwala taką szopkę, to mi byłoby wstyd, nie? Że moje królestwo, gdzie wie, że nie wygrało w D K P, mają ustalenia, a nagle robią, robią taką szopkę i naprawdę było na jego miejscu wstyd, nie? Że oni po prostu, wiecie, biorą i zabierają gwiazdę, nie? To jest, kurczę, tak słabe. No, aj, szkoda mi, szkoda mi po prostu, bo to jeżeli przejrzymy te wszystkie, na pewno Tila będzie miała jakieś tam swoje, yy, swoje obiekcje i swoje jakieś przemyślenia, ale kurczę, nie oszukujmy się, kurczę, oni to, oni w taki sam sposób zrobili to nam. I, yy, i to po prostu, i oni chyba grają, robią jakiś schemat tego, nie? Że a yy, wykorzystamy to, że oni są słabsi, sojusznicy ich nie wesprzą, tak jak tutaj właśnie jeden sześć zero, jeden sześć zero sześć wsparło yy, ogień, bo to widać, że oni wsparli, oni pewnie tutaj po, pozabierają wszystkie te, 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 te kręgi i tak dalej, to zaraz będzie pewnie przepychanie się i, i zabieranie reszty tych nagród, oni na pewno to będą wchodzić w tą strefę, będą chcieli ich tutaj palić. Zresztą chyba już palą. Nie, jeszcze nie, nie spalili, więc pewnie będą tu, ci się będą bronić, ale No, na pak się będą bronić, nie, nie dadzą ich wszystkich nagród. Więc samo to już, wiecie, może dać do myślenia, że halo, coś z tym królestwem nie jest nie tak. Może z, z radą coś jest nie tak, nie? Tego królestwa, że oni dopuszczają się po raz kolejny takiej samej zdrady. Powtarzam, to jest po raz kolejny taka sama zdrada, nie? Więc no wiem, że tam jest, grają, grają chyba z dwóch Polaków tam jest i, i wiem, że tam niektórzy migrowali i naprawdę liczyli na super. Zresztą tak jak mówię, ja też na waszym miejscu, gdybym był wtedy, gdyby się dostał, bo za, ja akurat do jeden pięć sześć siedem, jak wiecie, się nie dostałem, z tego względu, że za późno do nich się odezwałem, bo mieli jakieś już tam konta wybrane. I zresztą sam król do mnie pisał, że, że na tą chwilę nie, że się może, mogą odezwać do mnie później. Ale ja stwierdziłem, że jak nie teraz, to w ogóle. I stwierdziłem, że nie ma co wtedy do jeden pięć sześć osiem już myśleć o, o tym królestwie przyszłościowo. Mm, zresztą, a teraz to, ta sytuacja mi to potwierdziła, więc no shame one five six eight. This is not good, bro. No, it's very not good. Ech. Betrayal is so fucking bad. I tym chyba skończymy. Dzięki wielkie widzowie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, że rozwijamy. Przez cały czas się tutaj pchamy to do przodu. Mm, trzymajcie się, do zobaczyska. Elo.